Było spokojne popołudnie w Gdańsku, kiedy Melissa, pięćdziesięcioczteroletnia młoda wdowa, stała na swoim przytulnym balkonie, czekając na przybycie paczki. Odkąd dwa lata temu zmarł jej mąż, mieszkała sama w swoim mieszkaniu nad Motławą. Jego codzienność naznaczona była samotnością, przerywaną jedynie sporadycznymi wizytami jedynej dorosłej córki Kamili i krótkimi kontaktami z sąsiadami. Melissa spędzała dni na prostych, codziennych czynnościach, jednak w jej życiu była ogromna pustka, coś, co wydawało się nieosiągalne, odkąd zgasła iskra życia. Wszystko zaczęło się nieoczekiwanie zmieniać w dniu, który wydawał się jak każdy inny. W ciągu ostatnich kilku miesięcy Melissa zaczęła zamawiać więcej rzeczy przez internet. Były tam książki, przybory kuchenne, a czasami nawet rzeczy, których w ogóle nie potrzebowałem, tylko po to, żeby chwilowo pocieszyć się dźwiękiem dzwonka do drzwi i mieć powód, by z kimś porozmawiać. Tego popołudnia, gdy odezwał się domofon, spokojnie wstała i odebrała, myśląc, że to zwykły kurier. Kiedy otworzyła drzwi do budynku, nie zastała mężczyzny w średnim wieku, jakiego się spodziewała, ale młodego mężczyznę, który nie wyglądał na starszego niż dwadzieścia lat. Był wysoki, szczupły, miał łagodne rysy twarzy i promienny uśmiech. Jego ciemnobrązowe włosy były lekko rozczochrane, a jego spojrzenie było przyjazne. Dostawa do Melisy? Powiedział z lokalnym, pełnym życzliwości akcentem, wyciągając paczkę. Melissa była przez chwilę zaskoczona. Nieczęsto czuła motyle w brzuchu, ale coś w tym młodym mężczyźnie wydawało się inne. Zmusiła się do grzecznego uśmiechu, wyciągnęła rękę po paczkę i odpowiedziała. Dzięki. Kiedy ich dłonie na krótko się zetknęły, przez jej ciało przebiegło nieoczekiwane uczucie, coś, czego nie czuła odkąd była bardzo młoda. Widząc, że zdaje się zmagać się z ciężarem pudełka, młody człowiek zaoferował pomoc. Czy mogę to dla ciebie za... Zanim Melissa zdążyła odpowiedzieć, z łatwością wziął paczkę i podążył za nią do wejścia do mieszkania. Dziękuję, jesteś bardzo miły, powiedziała, lekko zdenerwowana całą sytuacją. Bez problemu. Tak przy okazji, jestem Tomek, odpowiedział, kładąc paczkę na stole w salonie i uśmiechając się rozbrajająco. Zanim Tomek wyszedł, wymienili kilka szybkich słów, lecz jego obecność w pamięci Melisy pozostała znacznie dłużej. W ciągu następnych kilku dni wielokrotnie wracała myślami do tej chwili. Dlatego zaczęła zamawiać online więcej, niż było to konieczne, aby zwiększyć szanse na ponowne spotkanie z nim. Ilekroć się pojawiał, spotkanie charakteryzowało się szybkimi rozmowami, ale w miarę upływu tygodni interakcje stawały się dłuższe i bardziej naturalne. Tomek zaczął ją odwiedzać nawet bez porodu, zatrzymując się na kawę lub luźną rozmowę. Melissa, która zawsze była powściągliwa, zaczęła dzielić się historiami i przemyśleniami, którymi nigdy z nikim się nie dzieliła. Któregoś popołudnia, po tygodniach okazjonalnych spotkań, Tomek wyznał.
Dużo o tobie myślałem. Melisie zabrakło słów. Różnica wieku między nimi była wyraźna, a ona wiedziała, że społeczeństwo potrafi być okrutne wobec czegoś takiego. Ale było w tym powiązanie, coś, czego nie mogła zignorować. Ale dlaczego? Zapytała niemal szeptem. Tomek zrobił krok do przodu, nie spuszczając z niej wzroku. Nie wiem, jak to wyjaśnić. Jesteś inny niż wszyscy, których kiedykolwiek spotkałem. Zanim Melissa zdążyła zareagować, Tomek pochylił się i pocałował ją, początkowo niepewnie, jakby czekał na jej pozwolenie. Jego serce biło jak szalone. Umysł próbował ją przekonać, że to nie w porządku, ale ciało najwyraźniej się poddało. To był pierwszy moment od długiego czasu, kiedy Melissa pozwoliła sobie poczuć coś tak głębokiego. Od tego momentu ich związek rozkwitł w tajemnicy. Tomek miał nieoczekiwaną jak na swój wiek dojrzałość, a Melissa odkryła w nim nowe źródło radości. Wiedzieli, że staną przed wyzwaniami oceną innych, własną niepewnością i wagą różnicy wieku. Mimo to Tomek sprawił, że znów poczuła, że żyje. Wniósł kolor i emocje do życia, które wcześniej wydawało się monotonne. Wiedziała, że społeczeństwo może nigdy nie zaakceptować ich związku, ale to nie miało znaczenia. Po raz pierwszy od lat Melissa żyła dla siebie, a nie oczekiwań innych. Kiedy szli razem wzdłuż Motławy, rozmawiając o przyszłości, Melissa zdała sobie sprawę, że życie z dwadzieścia latką wciąż może zaskakiwać. I tak w mieście pełnym historii i piękna Melissa znalazła nie tylko nową miłość, ale także nowy sposób patrzenia na świat. Dziś żyje szczęśliwie obok Tomek, świetnie się bawią, bo jest młodszy od jej córki. Jeśli Ci się spodobało, zostaw komentarz, bardzo pomaga to kanałowi, zostaw też lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Do następnego filmu.